Sprawa, o której Ci opowiem, jest jedną z tych, które pozostały aż po dziś dzień w pamięci ludzi, którzy przeżyli tą tragedię lub po prostu o niej słyszeli. Jest to historia miłości dwojga młodziutkich ludzi, którzy mieli przed sobą całą przyszłość. Lecz ktoś w pewnym momencie zdecydował, że przerwie ich oddech, zabierając to, co najcenniejsze – życie. Ta historia przyprawia mnie o dreszcze. Zresztą sam zobaczysz dlaczego. Czytając o różnych sprawach, za każdym razem wydaje mi się, że już nic nie jest w stanie mnie zaskoczyć. Lecz jak się okazuje, mylę się. Tyle słowem wstępu. Zapraszam Cię na podcast Pod lupą. Znajdujemy się w Cori, malutkiej mieścinie znajdującej się w górach w prowincji Latina, a dokładnie na ulicy Via della Fortuna 41. Jest 9 marzec 1997 roku, a mianowicie niedziela. Elisa Marafini, 17-letnia bohaterka naszego podcastu, spóźnia się na kolację w domu. Miała dotrzeć na godzinę 19:30. Wydawałoby się, że to zwykły, młodzieńczy wybryk. Przecież Eliza prawdopodobnie przebywała w towarzystwie starszego od niej Patrizia Bovi, który miał 23 lata i był z nią w związku od ponad pół roku, więc rodzice nie mają najmniejszego powodu do obaw. Ojciec Elizy, czyli Angelo Marafini, jest byłym policjantem. Pozwalał córce swobodnie wychodzić z domu, lecz codziennie o 19:30 musiała wracać na kolację. Dziewczyna zawsze wracała na wieczorny posiłek, nigdy się nie spóźniała. Stąd wnioskuję, że jej ojciec musiał być bardzo surowym rodzicem. Tego dnia jej nieobecność złamała schematy, którymi dotychczas żyła rodzina. Rodziców akurat nie było w domu, lecz gdy wrócili tuż po 19:30, nie było dziewczyny. Ojciec Elizy od razu zezłościł się na jej chłopaka, obarczając go spóźnieniem córki. Powiem wprost, on po prostu go nie lubił. Uważał, że nie jest wystarczająco dobrym kandydatem dla Elizy. Jest już po 20:00. Coś musiało się stać, skoro córka Angela nie pojawiła się w domu. Ojciec wraz z 15-letnim bratem Elizy ubierają się i wychodzą porozglądać się po miasteczku. W Cori są bardzo wąskie uliczki. Starsi przesiadują pod kamienicami od rana do wieczora, grając w karty, pijąc kawę, wiedząc wszystko, kto, co, jak i gdzie. Pierwszym miejscem, które odwiedził ojciec Elizy, szukając jej, był miejscowy bar, który był jedną z niewielu miejscowych atrakcji i miejsc, gdzie można było się udać. Niestety w tamtym miejscu nie zastał młodej pary. Mężczyzna zdecydował się, by podjąć radykalne kroki. Zamierza udać się bezpośrednio do domu Patrizio. Po dotarciu zaczyna pukać i stopniowo coraz mocniej uderzać w drzwi, lecz po drugiej stronie totalna cisza.
Angelo za podpowiedzią 15-letniego syna zdecydował, że pójdą do przyjaciela Patrizia, czyli Massimiliana Placidi, po to, aby zapytać go, czy widział Elizę, lecz niestety jego też nie zastał. Mężczyzna wraz z synem był bardzo zmotywowany, aby odnaleźć Elizę, więc pojechał do oddalonej około 8 km wsi, w której znajdował się ich drugi dom, aby zabrać drabinę. Potrzebna mu była po to, aby wspiąć się na okno znajdujące się na drugim piętrze domu Patrizia i zobaczyć, czy jest ktoś w środku. Wydaje mi się, że chodziło tu bardziej o chłopaka Elizy. Możliwe, że tata chciał mu dać nauczkę za to, że nie odprowadził córki do domu, lub może chciał go przyłapać na czymś, co pozwoliłoby mu rozbić związek córki. To jedynie moja sugestia poparta powierzchowną analizą psychologiczną postaci, jaką jest były policjant. Wróćmy do historii. Po wejściu na drabinę ojciec Elizy za pomocą latarki oświetla wnętrze pomieszczenia, które było zupełnie ciemne. Zauważa prawdopodobnie kurtkę Elizy, jej telefon leżący na stoliku i wyłączone akwarium. Los tak chciał, że akurat obok chatki przechodził kolega Patrizio, Massimiliano, którego nie było w domu, gdy Angelo go szukał. Massimiliano został wezwany przez ojca Elizy, aby przyjrzał się kurtkom i żeby potwierdził, czy należały one do zakochanej pary. Chłopak potwierdza przypuszczenia byłego policjanta. Cała sytuacja wzbudziła podejrzenia, ponieważ Patrizio, jak wychodził, zawsze zostawiał włączone akwarium. Tym razem tak nie było. Tata Elizy kazał chłopakowi rozbić okno. Massimiliano zrobił tak, jak mu kazano, za pomocą angielskiego klucza. Włączył światło i wpuścił dwojga mężczyzn do środka. Mieszkanie na pierwszym piętrze było puste. Nie było nikogo. Wszyscy udali się schodami na górę po to, aby sprawdzić, czy jest ktoś w domu. Idąc schodami poczuli w powietrzu bardzo dziwny smród, którego nie umieli jednoznacznie określić. Po zapaleniu światła w sypialni każdy z nich zaczął przeraźliwie krzyczeć. Na podłodze w kałuży krwi odnaleziono zwłoki młodziutkiej Elizy, a nieco dalej, na podłodze w łazience odnaleziono martwego Patrizio. Widok był straszliwy. Miejsce przypominało jakąś rzeź. Pierwszy raz w historii tego miasteczka dokonano tak straszliwej zbrodni. Pierwszą reakcją ojca były krzyki, które skierował do syna. To Patrizio. Zamordował ją, a potem popełnił samobójstwo. Lecz po krótkim czasie, po przyjeździe lekarza sądowego i policjantów, rzuca się w oczy pewien szczegół, który tak naprawdę wiele nam powie o naturze tej zbrodni. A mianowicie chodzi o ilość zadanych ciosów przez napastnika.
Uwaga! Jak usłyszałam o tym i próbowałam sobie to wyobrazić, to miałam dreszcze. Patrizio został zasztyletowany 51 razy głównie w okolicach szyi i pleców, a Eliza aż 124 razy. Stwierdzono, że miała także pękniętą czaszkę. To tłumaczyło obecność krwi w każdym zakątku pomieszczeń. Po prostu dokonano krwawej masakry. Kim był morderca, który zadał łącznie 175 ciosów? W jakim był szale, że dopuścił się takiego czynu? Od razu wykluczono rozszerzone samobójstwo i rozpoczęto poszukiwania psychopaty. Charakter zbrodni sugerował, że nie mógł być to przypadkowy napastnik. Ktoś musiał żywić strasznie dużą nienawiść do swoich ofiar. Morderczy trans musiał mieć swoje podłoże w jakichś emocjonalnych stanach, które utrwaliły się w mordercy przez dłuższy czas. Śledczy znaleźli obok kontaktu wyciągnięty rozgałęziacz, do którego były podpięte kable. Po podpięciu rozgałęziacza do prądu nagle włączyło się akwarium i stereo, z którego grały dyskotekowe hity. Czyżby młoda para podczas dramatycznego zajścia bawiła się, nie spodziewając się i nie słysząc nikogo? Czy chodzi tu o coś innego? Po kilku dniach znaleziono narzędzie zbrodni i to w domu Patrizio. Był to nóż kuchenny, na którym nie znaleziono śladów linii papilarnych, lecz na którym były ewidentne ślady sugerujące, że morderca przemył go kilkukrotnie. Tak jak w każdym podcaście, zależy mi na tym, aby skupić się chwilę na ofiarach makabrycznej zbrodni. Chcę opowiedzieć Ci trochę o nich, kim byli, czym się zajmowali. Zacznijmy od Elizy. Znajomi określali Elizę jako miłą, ciepłą, prostą dziewczynę, która w żaden sposób nie odstawała od reszty rówieśników. Dziewczyna była bardzo posłuszna, szanowała zasady narzucane przez ojca. W szkole zachowywała się bardzo dobrze. Miała dobre oceny. Co niedzielę chodziła do kościoła. Jeśli chodzi o szkołę, to uczęszczała do liceum o profilu ekonomicznym. Była na czwartym roku, ponieważ we Włoszech chodzi się 5 lat do liceum. Eliza była strasznie zakochana w swoim chłopaku. Pisała dla niego wiersze. Zdarzało się jej nawet 2 razy jeść kolację. Raz w swoim domu, a później z ukochanym, tylko po to, by spędzić z nim dodatkowe chwile. Eliza miała w planach studia językowe. Jako jedna z nielicznych w klasie bardzo dobrze znała angielski. I jak to w życiu bywa, przeciwieństwa się przyciągają. I tak było i tym razem. Patrizio był odwrotnością dziewczyny. Chłopak pochodził z regionu Campania. Był adoptowany w wieku 3 lat przez rodzinę zastępczą, z którą mieszkał w Cisterna di Latina. Lecz kilka miesięcy przed morderstwem przeprowadził się do Corimonte. Był bardzo energiczny. W przeciwieństwie do drugiej połówki miał bardzo bolesną przeszłość. Mocno odbiło się to na psychice dziecka.
Jego prawdziwe imię to Gianni, lecz zmienił je sobie na Patrizio po tym, by odseparować się od pewnych rzeczy, które ciągnęły się za nim z przeszłości. Chłopak miał trudne życie. Jedyne, co dawało mu ukojenie, to pasja, a dokładniej zajmował się muzyką. Śpiewał i pisał teksty. Miał duszę artysty. Kiedyś chciał się z tego utrzymywać. Niestety chłopak nie miał najlepszej sławy w mieście. Był zaplątany w narkotyki oraz zdarzały mu się kradzieże. Eliza widziała w nim kogoś innego. Chciała z niego wydobyć to, co najlepsze. Chciała w nim wzbudzić chęć poprawy życia. Widziała w tym misję. Każdą niedzielną mszę ofiarowywała w jego intencji. Dzień przed morderstwem, 8 marca, z okazji Dnia Kobiet Patrizio wysłał czerwoną różę do swojej ukochanej, wraz z nią dostarczono jej pierścionek. Pieniądze na upominek zdobył z kradzieży, do czego nie przyznał się swojej ukochanej. Chciałabym wrócić do feralnego 9 marca. Jak właściwie wyglądał dzień młodej pary? Eliza wyszła z domu dopiero po obiedzie, który miała o godzinie 15. Około godziny 16:05 widziano ją w barze o nazwie Fantazji, znajdującego się w Cori Basso. Próbowała się dodzwonić do kogoś z budki telefonicznej, lecz bez skutku. Następnie złapała stopa na moście zwanym Ponte della Catena. Kobieta zmierzała w kierunku Cori Monte między 16:30 a 16:40. Ktoś ją widział z Patricjem na ogródkach di Cori Alta, opierających się o murek i okazujących sobie czułość. Między 17:30 a 17:45 spacerowali w centrum, będąc tam do około 19:00. Eliza miała na plecach malutki plecaczek. Plecak był marki Invicta w kolorze niebieskim. O 19:35 ostatni raz byli widziani przez świadków. Znajdowali się w okolicach domu Patrizia, na skrzyżowaniu Via della Fortuna. Między 16:30 a 19:35 siedmiu świadków potwierdziło, że para jeszcze żyła. To były ostatnie momenty, kiedy dwójka młodych ludzi cieszyła się życiem. Na miejscu zbrodni nie znaleziono śladów sugerujących włamanie. Jedyna szyba, która została rozbita, to ta, o której rozbicie poprosił ojciec Elizy. To prawdopodobnie świadczy o jednym. Młoda para musiała dobrowolnie wpuścić sprawcę do domu. Czyżby go dobrze znali? Patrizio nie miał żadnych śladów obronnych, w przeciwieństwie do Elizy, co sugerowało, że chłopak nie spodziewał się w żaden sposób ataku napastnika. Żadna z osobistych rzeczy Patrizia nie zginęła, co pozwoliło wykluczyć motyw rabunkowy. Sekcja zwłok wykazała, że Patrizia i Elizę zamordowano tą samą ręką, a dokładnie nożem o długości 13 cm i szerokości 2 cm, który odnaleziono w domu, tak jak wspomniałam wcześniej.
Z morderstwa wykluczono motyw seksualny, nie znaleziono żadnych śladów na miejscach intymnych. Sprawca nie był kompletnie nimi zainteresowany. Po sprawdzeniu dokładnie domu Patrizia stwierdzono, że brakuje kilku rzeczy. Plecaka, który miała na sobie Eliza i worka na śmieci, który znajdował się na górnym piętrze w koszu. Gdy Massimiliano wszedł, widział w salonie na stole karteczkę, która nie pojawiła się w aktach, ponieważ jej nie odnaleziono. Śledczy zaczynają analizować zachowanie Elizy, o których wspominali świadkowie. Do kogo dzwoniła o godzinie 16? O 19:35 para także próbowała się do kogoś dodzwonić. Czemu Elizie nie śpieszyło się do domu? Czy stało się coś na tyle ważnego, by narażać się swojemu ojcu? Możliwe, że wówczas dzwoniła do domu, żeby powiadomić ojca o tym, że nie przyjdzie, ale jak wiemy, nikogo wtedy w domu nie było. Kolejna kwestia. Dlaczego po włączeniu wtyczki do prądu muzyka była podkręcona na cały regulator? Po pierwszym miesiącu śledztwa policja zaczęła badać środowisko rodzinne dwojga młodych ludzi. Przyjrzano się od razu ojcu Elizy. Mężczyzna dziwnie się zachowywał. Szukał dziewczyny po całym mieście. Pojechał nawet 8 kilometrów na sąsiednią wioskę tylko po to, aby wziąć drabinę. Tuż po tym, jak policjanci dojechali na miejsce zbrodni, mężczyzna udał się z powrotem na wieś, aby odwieźć drabinę, którą wcześniej przywiózł. Nie wiem jak ty, ale dla mnie są to bardzo dziwne zachowania, lecz każdy reaguje na stresowe momenty inaczej. W dalszym toku śledztwa przesłuchano setki świadków, którzy przeczyli doniesieniom ojca. Godziny, w których widziano go na mieście i w barze, poszukującego córki, nie zgadzały się z tym, co sam mężczyzna twierdził. Możliwe, że facet po prostu dokładnie nie pamiętał, co, jak i o której, lecz to pogłębiło podejrzenia policjantów. Odstawmy na chwilę ojca Elizy. Okazuje się, że śledczy w tym samym momencie obserwują trzy inne osoby, a mianowicie kolegów Patrizia, którzy tamtego dnia mieli przyjść do niego na imprezę, na którą koniec końców nie dotarli. Pierwszy z nich to Massimiliano, który pojawił się na początku podcastu. Miał 28 lat. Feralnego wieczoru, kiedy dokonano morderstwa, chłopak miał dosyć słabe alibi. Twierdził, że o 13:30 dzwonił do Patrizia z informacją, że nie przyjdzie na imprezę, ponieważ nie znał nikogo z zaproszonego towarzystwa i nie miał za bardzo ochoty na spotkanie. Około 21:00 miał brać godzinny prysznic, a potem wyjść na chwilę pochodzić po mieście. Mężczyzna był znany z zapędów homoseksualnych. Ponoć od gimnazjum miał różnego rodzaju zaloty w stronę płci męskiej. Bardzo dobrze dogadywał się z Patricjem, bo tak jak on był adoptowany. Stąd pewnie miał sporo empatii do chłopaka Elizy, no i razem zażywali narkotyki. Dotarłam do informacji, o których wynikałoby, że mężczyzna oferował młodszym facetom pieniądze w zamian za seks.
Ogólnie był dosyć dziwną osobą. Prawdopodobnie był zazdrosny o Elizę, a to wynikałoby z listu, który napisała do Patrizio, w którym oznajmiła, że jest znajomy, który wcina się w ich relacje i chce ją zniszczyć. Tak więc na poważnie brano pod uwagę motyw zawodu miłosnego, stąd wzięto chłopaka na przesłuchanie. 14 marca następuje punkt zwrotny w całym śledztwie. Massimiliano się przyznaje do zbrodni. Znał wiele szczegółów, których teoretycznie nie powinien znać. Po tygodniu mężczyzna wycofał zeznania, mówiąc, że przed nagraniem rozmowy zmusili go do zeznań i wywierali dużą presję psychiczną. Śledczy zdecydowali się przeszukać mieszkanie chłopaka. Policjanci znaleźli ślady, które według nich były krwią. Stąd Massimiliano został zamknięty w więzieniu na 24 dni. Po tym jak znaleziono ślady krwi, zbadała specjalistyczna grupa, stwierdzono, że była to rdza i grzyb. Po miesiącu wypuszczono Massimiliana na wolność. Nie było żadnych mocnych dowodów przemawiających za jego winą. Trzecią osobą podejrzewaną był Piero, 34-latek, który był rolnikiem. Nie miał zbyt wielu znajomości. Przed pojawieniem się Massimiliana był najlepszym przyjacielem Patrizia. Jak się okazało, Eliza bardzo mu się podobała. Do tego stopnia, że sama zainteresowana nieraz wspominała o tym swojemu chłopakowi. Mężczyzna także miał się pojawić na imprezie, lecz miał zły humor i z niej zrezygnował. Piero na ten wieczór ma alibi. Jego matka twierdzi, że siedział cały wieczór w domu i że nie miał ochoty z nikim rozmawiać. Stąd jak ktoś do niego przychodził, ona ich płoszyła. Czwartą osobą i ostatnią, którą wzięto pod celownik, był Marco Canale, 27-latek pracujący na budowie. Mieszkał w Cisterna, jest to wioska obok Cori i tak jak pozostali także miał problemy z narkotykami. Pojawiły się zeznania jednego z kolegów Patrizia, że mężczyzna kilka dni przed śmiercią miał kupić 200 gram kokainy, która miała wartość 40 milionów lir i ponoć Marco z Patriciem miał konflikt, w którym poszło o pieniądze. Śledczy pojechali do Cisterna o 6 rano, aby przeszukać dom chłopaka. Zauważono tam parę pomiętych spodni, leżących obok prysznica, na których były widoczne czerwone plamy. Ta kwestia na tyle zaciekawiła śledczych, że postanowili zabrać spodnie do analizy i pobrać próbkę substancji, która na nich się znajdowała. Wyniki pobranych próbek przyszły dosyć szybko. Była to krew Patrizia i Elizy. Tego samego dnia Marco został aresztowany i był już głównym podejrzanym w sprawie. Marco Canale kilkukrotnie zmieniał zeznania. Jego pierwsza wersja mówi, że około 15 przyjechał do Cori. Twierdzi, że nie był w tym dniu w Via La Fortuna u Patrizia.
Mówi, że spacerował po centrum. Około 16:40 twierdzi, że poszedł na działkę do swojego dziadka, gdzie zapalił marihuanę. O 17:12 zadzwonił do swojego ojca, ponieważ chciał porozmawiać z bratem, ale nie było go w domu. Następnie chłopak złapał dwa stopy, jadąc do domu. Ten drugi o 18:40 zostaje potwierdzony przez parę znajomych, którzy go znali, a o 21:00 widzieli go niektórzy mieszkańcy na balkonie domu. Te zeznania dostarczają mu lepszego alibi niż miał Massimiliano. Po tym jak znaleziono ślady na spodniach, Marco zmienił wersję i twierdził, że feralnego dnia pojawił się u Patrycja, lecz nikogo nie było w domu, więc zadzwonił do dzwonka, lecz nikt nie odebrał. A że drzwi były otwarte, wszedł na górę i znalazł ich martwych. Ze strachu bardzo szybko uciekł i o 18:20 złapał stopa, by dojechać do cysterny na osiedle San Valentino. Nikt w to nie uwierzył, ponieważ przedziały czasowe się nie zgadzały. Przypominam, że świadkowie widzieli parę jeszcze o 19:35. 14 grudnia 1998 roku sąd pierwszej instancji skazuje mężczyznę na 30 lat więzienia za zabójstwo młodej pary. Wyrok został podtrzymany także przez sąd apelacyjny i kasację. Oskarżenia skierowane do ojca Elizy, Piera i Massimiliano zostają oddalone. Ustalono, że krwawa masakra musiała trwać około 5-6 minut. Tyle potrzebowałby Marco do zadania 175 ciosów. Wszystko miało się wydarzyć około 20:30, 21:00, ponieważ jedna z polskich rodzin, która mieszkała w pobliżu, usłyszała, jak muzyka została włączona na cały regulator. Obrażenia odnalezione na ciałach mówią o tym, co mogło zajść 9 marca. Patrizio nie miał obrażeń sugerujących obronę, stąd śledczy obstawiają, że on jako pierwszy musiał zginąć. Prawdopodobnie było tak, że Marco miał obgadać ważne sprawy z Patrycjem, stąd włączono muzykę głośno, żeby Eliza będąca na dolnym piętrze nic nie słyszała. Gdy kobieta jednak zauważyła, że coś jest nie tak, weszła na piętro wyżej. Obrażenia młodej dziewczyny wskazują na to, że musiała znaleźć się twarzą w twarz ze sprawcą, ponieważ posiadała rany, które świadczą o tym, że próbowała się bronić. Są jednak pewne wątpliwości. Charakter zbrodni może sugerować, że głównemu sprawcy mógł ktoś jeszcze pomóc, zważając na rzecz, która miała miejsce. Dlaczego z większą nienawiścią potraktowano Elizę? Kto mógł aż tak nienawidzić dziewczyny, że ją zmasakrował do tego stopnia? Nie wiem, ale mam wrażenie, że nie do końca sprawa została wyjaśniona. Nie mam wątpliwości do tego, że Marco był na miejscu zbrodni. On sam nie umie sobie wytłumaczyć obecności śladów krwi na jego spodniach. Lecz zastanawia mnie postać Massymiliana.
Przypominam, facet nie miał mocnego alibi. Są poszlaki, które sugerują, że był zazdrosny o Patrizia. Składał niemoralne propozycje innym młodszym mężczyznom i akurat spacerował w okolicach domu Patrizia, kiedy Angelo próbował wejrzeć przez okno. Później pojawiło się zeznanie, w którym opowiedział o szczegółach i przyznał się do winy. Przeraziło mnie to, kiedy dowiedziałam się, że Massimiliano 18 lat po tej sprawie, w 2016 roku w wieku 50 lat został skazany na 4 lata za próbę molestowania dwojga nieletnich. Co uważasz o tym wszystkim? Jestem ciekawa Twojej opinii. Jeśli chodzi o Marco, w 2019 roku w wieku 49 lat wyszedł z więzienia. Skrócono mu wyrok za dobre sprawowanie. Jest to jedno z najbrutalniejszych morderstw w historii Włoch, a sprawca lub ewentualni sprawcy są już na wolności. Co się wydarzyło tak naprawdę feralnego 9 marca 1997 roku?